Czternastoletni podpalacz zniszczył radiowozy Straży Miejskiej. Straty oceniono na sto tysięcy złotych. Do zdarzenia doszło we wczesnych godzinach porannych we wtorek dwudziestego pierwszego maja. Na parkingu przed siedzibą Straży Miejskiej w Puszczykowie przy ulicy Poznańskiej kamery monitoringu zarejestrowały niepokojącą aktywność. Około godziny czwartej nad ranem zakapturzona postać zbliżyła się do dwóch zaparkowanych tam oznakowanych pojazdów, Fiata i Kii. Sprawca, działając z premedytacją, oblał samochody łatwopalną substancją, a następnie podłożył ogień. Płomienie szybko objęły oba radiowozy. Po dokonaniu podpalenia postać równie szybko zniknęła z miejsca zdarzenia, pozostawiając za sobą jedynie łunę i słup dymu. Na miejsce niezwłocznie wezwano straż pożarną i policję. Niestety mimo szybkiej akcji gaśniczej oba pojazdy uległy całkowitemu zniszczeniu. Straty materialne poniesione przez Straż Miejską oszacowano na znaczną kwotę stu tysięcy złotych. Zniszczenie radiowozów to nie tylko uszczerbek finansowy, ale również poważne utrudnienie w codziennej pracy strażników miejskich dbających o porządek i bezpieczeństwo w Puszczykowie. Funkcjonariusze policji z Puszczykowa, wspierani przez kolegów z Komendy Miejskiej Policji w Poznaniu, natychmiast przystąpili do intensywnych działań mających na celu ustalenie i schwytanie sprawcy. Kluczowe okazały się zabezpieczone na miejscu ślady oraz nagrania z kamer monitoringu. Mimo że podpalacz próbował ukryć swoją tożsamość pod kapturem, analiza materiałów wideo oraz inne czynności operacyjne pozwoliły śledczym na wytypowanie podejrzanego. Już kilka godzin po zdarzeniu jeszcze tego samego dnia policjanci zatrzymali czternastoletniego mieszkańca Puszczykowa. Chłopiec skonfrontowany z dowodami podczas przesłuchania przeprowadzonego w obecności rodzica przyznał się do podpalenia radiowozów. Jego motywy nie są na razie do końca jasne, jednak sam czyn wskazuje na skrajną nieodpowiedzialność i być może fascynację ogniem. Dalsze ustalenia śledczych rzuciły nowe światło na działalność nastolatka. Okazało się, że podpalenie radiowozów nie było jego pierwszym tego typu wyczynem. W ubiegłym miesiącu, czyli w kwietniu, ten sam czternastolatek miał dokonać podpaleń koszy na śmieci w dwóch różnych lokalizacjach na terenie Puszczykowa. Te wcześniejsze incydenty, choć o mniejszej skali zniszczeń, pokazują pewien wzorzec działania i mogą wskazywać na narastający problem zachowania młodego człowieka. W związku z zebranymi do-, materiałami dowodowymi nastolatek usłyszał dwa zarzuty dotyczące zniszczenia mienia. Jeden za podpalenie radiowozów, drugi za wcześniejsze podpalanie koszy. Ze względu na wiek sprawcy jego sprawą zajmie się sąd rodzinny i nieletni. Postępowanie przed takim sądem ma na celu przede wszystkim ustalenie, czy nieletni wykazywał przejawy demoralizacji lub dopuścił się czynu karalnego, a następnie zastosowanie odpowiednich środków wychowawczych, poprawczych lub leczniczych. Możliwe, że środki te obejmą nadzór kuratora, umieszczenie w środku wychowawczym, a w skrajnych przypadkach nawet w zakładzie poprawczym. Incydent w Puszczykowie wywołał poruszenie wśród mieszkańców. Akt wandalizmu wymierzony w służby publiczne jest zawsze odbierany ze szczególnym oburzeniem. Zniszczenie mienia o tak dużej wartości przez tak młodą osobę budzi również pytania o przyczyny takiego zachowania oraz o system wsparcia dla młodzieży borykającej się z problemami. Sprawa ta jest tragicznym przypomnieniem, że destrukcyjne zachowania mogą pojawić się w bardzo młodym wieku i wymagają bardzo szybkiej oraz adekwatnej interwencji, zarówno ze strony organów ścigania, jak i instytucji odpowiedzialnych za wychowanie i pomoc psychologiczną.